Cześć moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na moim kanale. Jeżeli kojarzycie skądś y, moje konto, to pewnie dlatego, że miałam kanał liczący dziewiętnaście subskrypcji, y, natomiast nie mam do niego tak jakby dostępu, więc postanowiłam, że po prostu założę nowy kanał. Okej, kanał ma jednak dwadzieścia subskrypcji, ale jeżeli chodzi o ten kanał, y, jakby będzie jego kontynuacja, jeżeli uda mi się po prostu do niego w jakiś sposób dostać. A na razie będę po prostu nagrywała na tym koncie na YouTube. Z jednej strony trochę szkoda, ale z drugiej strony też się oczywiście postaram, żeby odzyskać ten kanał, żeby dalej dla Was nagrywać na tym kanale, a jeżeli nie, to będę po prostu nagrywać na tym. Jeżeli chodzi o moje konto, nazwę mojego konta macie w opisie, a ja myślę, że po prostu ten kanał Wam się również spodoba. Jeżeli chcecie, możecie obejrzeć właściwie filmiki, które mam na swoim starym kanale. Jest tutaj dokładnie sześć filmików i właśnie w taki sam sposób będę nagrywała na tym kanale. Tak swoją drogą za dużo się powtarzam, ale jeżeli, jeżeli Wam się spodobał mój kanał, możecie zostawić oczywiście subka oraz łapkę w górę pod tym filmem. Jakby, że jest to na tym kanale dopiero mój pierwszy film, nie zmieniałam statusu. Ogółem jak na tym kanale będzie dziesięć subskrypcji, podaję w opisie również mojego Discorda, jeżeli na tym kanale będzie dziesięć subów. Tak więc na dzisiaj to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku i do zobaczenia.